W kolejnym etapie, czyli 9 czerwca 2010 roku, pani prezydent poprosiła również radnych do tego, aby wspólnie zapoznać się z analizą, którą przygotowywała spółka Niedzielski & Borys, czyli firma, która zajmuje się głównie i specjalizuje się w tego typu projektach, ażeby ocenić, czy dla naszego miasta bardziej korzystne będzie wybranie podmiotu zarządzającego w formie spółki, czy też korzystniejsze będzie wybranie właśnie takiego podmiotu w formie jednostki budżetowej. Wówczas zapadła decyzja, że będzie to jednostka budżetowa i dlatego też w takim kierunku trwały już dalsze prace. Następne spotkanie, które odbyło się w tym zakresie, to było spotkanie z 19 sierpnia, kiedy to zgodnie z pismem z Urzędu Marszałkowskiego musieliśmy dokonać wyboru wariantu, według którego będziemy właśnie sieci w mieście budowali. Było to o tyle ważne, że ta decyzja też powodowała wybór taki, czy budujemy sieci tylko dla siebie, czyli tylko dla jednostek miejskich, czy też budujemy te sieci dla całego miasta, dla mieszkańców. Ja tylko przypomnę, że wybraliśmy wtedy wspólnie wariant drugi, który właśnie mówił tutaj o dofinansowaniu w udziale 40 do 60%. W związku z powyższym jest to projekt komercyjny, dzięki któremu miasto będzie mogło również świadczyć usługi w tym zakresie. Tutaj tylko króciutko jest taka prezentacja, ile nowych zadań będzie prowadziła jednostka, czyli takich zadań, które do tej pory urząd, jako urząd, jako wydział nie prowadził, ponieważ to są już elementy, które wychodzą w zakres zarządzania miastem, właśnie w ten zakres mówiący o budowie społeczeństwa informacyjnego. Tych zadań na dzisiaj, które zgodnie z przygotowanym dla Państwa statutem określiliśmy, jest 12. I ja tylko przypomnę jeszcze, dlaczego jednostka i dlaczego teraz, tak? Nie przedkładała Pani Prezydent wcześniej na Radę projektu dotyczącego właśnie jednostki zarządu dróg i infrastruktury informatycznej, z tego względu, że nie mieliśmy jeszcze informacji, czy pozyskamy środki na budowę tego typu projektów, ponieważ nie było nas stać na to, żeby takie sieci wybudować tylko i wyłącznie ze środków własnych, dlatego na bazie wcześniejszych decyzji tutaj czekaliśmy, właśnie złożyliśmy wnioski, czekaliśmy na pozytywne opinie. Tutaj, jeżeli chodzi właśnie o Silesię Net, ja tylko też przypomnę, że ona musiała zostać podzielona na etapy, z tego względu, że w ramach środków indykatywnych, w których zakwalifikowaliśmy się, musieliśmy tą sieć wydzielić do pewnej wartości, nie mogliśmy złożyć projektu na całe miasto. Ale nie pozostaliśmy tylko na tym etapie. W ramach właśnie Silesii Net wnioski zostały złożone na dzisiaj, dofinansowanie mamy przyznane, ale podzieliliśmy projekt ten na etap 1, 2, 3, 4.
Na poprzedniej sesji ja tylko przypomnę, że Państwo jako radni upoważniliście Panią Prezydent do tego, aby wystąpiła właśnie w związku z tym, że budujemy sieci szerokopasmowe do UKE, czyli do Urzędu Komunikacji Elektronicznej, abyśmy mogli uzyskać wpis dla JST, który pozwalał nam będzie na świadczenie usług tutaj telekomunikacyjnych. 25 marca tego roku takie zaświadczenie otrzymaliśmy, czyli posiadamy już pełne uprawnienia, żeby tego typu zadanie wykonywać. Tutaj tylko króciutko to, co mówiłam, kolejne etapy, czyli etap drugi, etap trzeci. W tej chwili mamy zrobiony PFU, czyli mamy przygotowany dokument, na bazie którego możemy wykonać studium wykonalności. I jeszcze w tym półroczu będzie złożony ten wniosek o kolejne dofinansowanie. Czyli to, co ja tutaj cały czas prezentuję, to są te zadania, które właśnie w zadaniach jednostki zostały Państwu opisane. Również budowa sieci bezprzewodowej, tak, czyli ten element, który sięga nam w takie, że tak powiem, zakątki miasta, które nie będą mogły być objęte budową sieci szkieletowej, został przez nas przygotowany. On pozwala też na wybudowanie i stacji klienckich, i hotspotów, czyli takich kolejnych elementów, które będą nam służyły też dla mieszkańców, a także połączy nam punkty kamerowe i punkty typu PIAP, w związku z czym będziemy mogli też w niektórych punktach już zaoszczędzać na dzierżawach łączy. I na ten projekt również na dzisiaj już pozyskaliśmy 85% dofinansowania. Więc to są wszystko projekty, których realizację fizycznie musimy wykonywać. Teraz takie kolejne projekty, które tylko sygnalizuję, czyli te projekty już takie może nie do końca bardziej miękkie, ale w porównaniu do budowy sieci szerokopasmowej tak bym je nazwała. Stworzyliśmy również koncepcję monitoringu do roku 2016. Jeżeli chcemy, tak jak tutaj na prezentacji, żeby nam się to miasto tak pięknie punktami kamerowymi zaświeciło, to również do tego niezbędna jest właśnie budowa sieci szkieletowej. Również sygnalizacje świetlne na drogach, żebyśmy mogli ten projekt z kolei w zakresie strategii rozwijać, także te prace muszą być wykonane. No i budowa, instalacje PIAP-ów, które tutaj przy tych projektach, o których mówiłam wcześniej, są już znacznie prostsze, ale one również, ich powstanie będzie utrudnione, jeżeli by tych sieci nie było i nie byłoby jednostki, która przede wszystkim te sieci mogłaby wybudować. No i teraz powstaje też takie pytanie, tak? Mogłaby Pani Prezydent przedstawić projekt uchwały dotyczący utworzenia jednostki zarządzającej infrastrukturą informatyczną?
I w zasadzie na tym etapie można by było zakończyć, ponieważ ja do tej pory mówiłam ciągle o rozwoju sieci informatycznych, czyli głównie tą dziedzinę IT tutaj opisywałam, ale mając na względzie dbałość właśnie o środki publiczne, żeby nie tworzyć dwóch jednostek, bo niezbędną również jednostka jest w zakresie zarządzania drogami. Myśl tutaj idzie jednokierunkowo, kompleksowo, co zaraz na kolejnych slajdach też pokażę. Myślę, że jeżeli chodzi o tą jednostkę właśnie o zarząd dróg, o tą część, tutaj już większego uzasadnienia to nie potrzebuję, aczkolwiek jeszcze te elementy zostaną pokazane, ponieważ przygotowując zakres działania tej jednostki w naszym statucie, konsultowaliśmy się tutaj właśnie w najbliższych nam w sumie miastach, które takie zarządy posiadają, które od lat w ten sposób funkcjonują i które potrafią też doradzić, które elementy jest dobrze sobie do jednostki przenieść, a które nie. Więc na tej bazie również ta praca została wykonana. I teraz myślę, że to, co jest też najistotniejsze, proszę zauważyć, że myśmy w 2009 roku już zaczęli myśleć też o czymś takim, że infrastruktura teleinformatyczna nie powinna powstawać samodzielnie, bo jeżeli byśmy sobie utworzyli dwie odrębne jednostki, to spowodowalibyśmy coś takiego, że jedna jednostka budowałaby infrastrukturę informatyczną, a druga zajmowałaby się budową drogi. W związku z tym ponosilibyśmy ponowne koszty i tutaj przede wszystkim chcieliśmy również uciec od tego, żeby raz położonej drogi nie trzeba było ściągać, żeby kanał taki teletechniczny włożyć. To była nasza myśl, a na dzisiaj już z ustawy o drogach publicznych artykuł 20 mówi o tym, że właśnie do gmin należy zarządzanie i utrzymanie kanałów teletechnicznych, a właśnie w skład takiego kanału teletechnicznego wchodzi infrastruktura teleinformatyczna. W związku z powyższym nasza myśl na dzisiaj jest zgodna z tym, co ustawy tutaj też w tym zakresie proponują. Takie myślenie, żeby tutaj było też pokazane, że nie mówię tylko o tym, że tak myśleliśmy, ale że tak faktycznie zaczęliśmy robić. To jest przykład odcinka Z1, Z2, o którym dzisiaj tu już była mowa, czyli o budowie DTS-ki. Już na tym etapie udało nam się właśnie zaprojektować i wybudować kanały teletechniczne i na dzisiaj trzeba ten cel dalej realizować. Na tym slajdzie macie Państwo tylko takie przypominające cele działania główne. One są dokładnie zapisane w statucie, więc tylko tak dla przypomnienia, przede wszystkim to jest planowanie, budowanie, to jest ciągły rozwój, to jest ciągłe monitorowanie zarówno i w zakresie właśnie dróg, jak i w zakresie sieci teletechnicznych.
No i żeby każda jednostka, jeżeli powstaje, mogła funkcjonować, niezbędna jest struktura organizacyjna. W ramach takiej struktury organizacyjnej to, co musi powstać, to, co przygotowaliśmy w ramach tej prezentacji, w ramach tych dokumentów, które Państwo otrzymaliście, no niezbędnym oczywiście stanowiskiem jest stanowisko dyrektora głównego księgowego, spraw tych kadrowo-płacowych, czyli tych wszystkich elementów, bez których jednostka funkcjonować nam nie będzie. Powstały również 3 piony. Proszę zobaczyć, że wyodrębniono tutaj pion właśnie dotyczący zarządu dróg. Ten pion liczy 23 osoby, z tym, że liczba osób, która jest tutaj wskazana, to jest liczba docelowa do 2013 roku, to Państwo też w szczegółach tam jeszcze otrzymaliście w szczegółowych materiałach. Jeżeli chodzi o ten pion do spraw informatyzacji, jest to 9 osób docelowo, jeżeli chodzi o ten pion administracyjno-finansowy, jest to 6 osób razem z kadrą kierowniczą. Tak króciutko właśnie jeszcze to, co należy do głównych zadań zarządu dróg, to przede wszystkim właśnie programowanie, usprawnianie, budowanie, poprawa stanu technicznego i dążenie również do większego bezpieczeństwa na drogach. To są te cele główne działu, który powstaje. Jeżeli chodzi o infrastrukturę informatyczną, jest to bardzo podobne z tym, że tutaj poruszamy się właśnie w zakresie, w dziedzinie. No i to, co tak jak powiedziałam wcześniej, jest niezbędne, żeby mogła w ogóle funkcjonować jednostka, czyli ten pion administracyjny. Każdy, kto w jakikolwiek sposób zarządzał jakąkolwiek jednostką czy firmą, wie, że bez działu kadrowego, finansowego, tego zamówień publicznych i tego typu spraw administracyjnych się nie obejdzie. I też, żeby zaprezentować, jak będzie się kształtowała struktura kadrowa tej jednostki, jest tutaj pokazane, że 24 pracowników przejdzie z Urzędu Miejskiego, czyli 24 pracowników, którzy są na dziś zatrudnieni w urzędzie, na dzień 1 stycznia 2012 przejdą do tej jednostki na mocy artykułu 22 ustawy o pracownikach samorządowych. Natomiast dla dalszego funkcjonowania tej jednostki potrzebnych jest 17 nowo zatrudnionych osób. Łącznie, tak jak powiedziałam, do 2013 roku jednostka ta ma liczyć 41 osób. Tutaj Państwo na prezentacji macie tylko skrót już tej tabeli kosztowej, którą Państwo macie w szczegółach. Ona nie jest na prezentacji szczegółowa, ponieważ niektóre stanowiska są jednoosobowe i pokazalibyśmy tu płacę przyszłych osób, co nie jest informacją tutaj publiczną. Dlatego jest tutaj zaprezentowane podsumowanie i to, na co bym chciała zwrócić uwagę, to na zapis taki, że nawet jeżeli, to znaczy tak, budżet, jednostka tak naprawdę będzie kosztowała budżet Tą kwotę środków, która jest w wierszu trzecim. Tam, gdzie jest zapis środki, które należy wygenerować w budżecie na potrzeby powołania jednostki. Z tego względu, że i tak na projekty, na które wygraliśmy już dofinansowania, i tak musimy zatrudnić pracowników, i tak musimy tę pracę wykonać, dlatego tą część kosztów, którą prezentujemy w pozycji w wierszu drugim, i tak dodatkowo będziemy musieli ponosić, żeby realizację tych zadań wszystkich wykonywać. Także tutaj takie uproszczenie tego wytłumaczenia, tu też macie Państwo pokazane, jaka liczba osób jest zatrudniana, w jakim przedziale czasowym i jak to się będzie kształtowało do 2017 roku. No i to jest wszystko. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję pani sekretarz za ciekawą prezentację, bo to poszerzyło naszą wiadomość na temat tego, co będziemy w tej chwili procedować.